Hi.
Hi. How are you?
You have questions.
Yes. I had a lot of questions. I'm sure you had a lot of questions, but rest assured, we're going to answer them right now.
Nie no, no ja mamy wysoki zlew. Siadam tak o na zlewie, tak oddaję dupę, tu mi się leje i się myję, nie? Widzicie, no idealnie się mogę do tego zademonstrować wam, bo codziennie to robię, nie?
Are you blind? Are you blind?
Now, focus.
Kurwa!
Now, focus.
Kiedy tam mówią walnij tego skurwysyna.
Now, focus.
Walnij go kurwa, jak się odsłoni.
Now, focus.
What the fuck is this piece of shit?
Korzystanie z summonów oszpeci was pierwszy raz, zbruka go. Ale to, co napisał Piotrek, to jest, widzowie, prawda. Ludzie nie rozumieją, co jest piękne w Souls-like'ach. Pięknem Souls-like'ów nie jest przejście Souls-like'a, a pokonanie własnych słabości. Że używając takich rzeczy, będą w stanie to sobie oszpecić. W porządku. Nie pozwól, by elitarne grono Souls-like'owiczów zrujnowało ci twoje pierwsze podejście do gry i do dodatku.
Shut the fuck up.
No i to wszystko. Trzymajcie się.